Nie widzę. Idę do B znowu. Narzyn, dziękuję bardzo za dwa słupki, dziękuję. Tu leży. Jeden. Może być góra, patrzę górę, patrzę górę. Góra wybieg. Góra wybieg cały czas, kurwa, nie mogę go trafić.
Dwóch góra.
Góra. I góra ostatni.
Ja nie wiem, te AWP są popsute w tym meczu, kurwa.
Ja pierdolę.
Kurwa, 113.
Gala.
Gala, plecy. Plecy leży, patrzę okno. Mogę ci flashować okno, jak skoczysz.
No co daj.
Leci.
Funny moment, mamy to! Rób ktoś klipa. O. Straszna lipa. Kurwa, po dole był?
Co ty robisz? Co ty kurwa robisz? Co jest bloku? Jak koleś z wenta wychodzi, słyszysz ich?
No właśnie nie słyszałem, ja myślałem, że to kurwa jest jeden i że biegnie o jeden, ale nie słyszałem, że dwóch.
Nie no.
Dzisiaj kurwa musicie krzyczeć po prostu i wchodzi.
Ja nie dam rady krzyczeć.
Trzeba Diamona na coacha tutaj.
Wygraliście?
Proste.
Wszystkie rundy, odkąd kurwa był.
Odkąd zaczęliśmy krzyczeć wszystkie rundy.
Pierdolę, że się starzy z domu jeszcze nie wyjebali, kurwa.
Na tej ścianie.
No.
I kurwa na celu na lampę. Czekaj. I na lampę.
Dobra, no, mam, no.
Jeden drzwi.
Dawaj, flash.
Koło drzwi miałeś.
Jest! Funny moment!
Pod silosem, kurwa, i niebieska.
Gdzie?
Pod BS-em, za BS-em, no.
Musisz. O!
Jest, funny moment. Co tam się stało w ogóle? Czemu stąd wyszedł?
Wygra spokojnie.
Gdzie ty cel? Zabił.
Gdzie on jest?
Nie wiem.
Tylko kurwa znajdź tą bombę.
Ja pierdolę.
No.
Nie no, to z takim pingiem taki cyrk odkurwiasz.
Poczekajmy chwilę.
Timingiem mógł pójść do domku.
No dlatego patrzę sobie do.
Patrz mnie tu primego, chodź. Chodź tu, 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 tu.
A da się tak?
Tak.
Wstań.
No stoję, kurwa.
Kurwa, wyżej wstań, skocz. Skacz, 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 musisz skakać.
Nie da się. No skaczę, kurwa, poje.
Ale jak ja skoczę, to ty wtedy skoczysz.
No dobra,
Ty jesteś kurwa do pizdy.
Masz, bo blokuj więcej.
Sandwich, sandwich. Sandwich, dusz piątki. Kurwa, co tu się dzieje?
Fleszuję, fleszuję. Biało mają.
Leru! Leru, co to?
Na pięć!
Dobra, kurwa! iPhone!
Tajfunem zajebał wszystko.
Tajfun, tajfun deski.
Brawa.
Tajfun! Ha!
Bez kitu to jest
Ja się
choroba psychiczna, kurwa.
Jak się kurwa uruchomił, jak tam zabiliśmy 4 lat.
Ej, goście spalili i wynajdowali top mida. Uwaga, plecy długą szybko. Czemu jesteśmy już... Co, patrzcie, ja screena zrobię. O kurwa, już za późno.
Kurwa, B góra. Skrócił, leci.
Uciekł, uciekł, wyjdźmy z tej draby. I otwarte, wyjdźcie.
Jest, jest. Do prawej góra B.
Czekajcie, ja dam
Ja pierdolę.
Zaraz dam flasha z draby. On mi wjechał z góry. Do draby.
No właśnie to B, bo odpuścili to na pewno.
5-6 toś kurwa! Już nie, no ja jebie.
Mnie nie było stać na smoka.
O, Polak!
Jazda! Celujmy się, bardziej!
Co za kurwa, team kurwa dał.
Jaki tam mordę tam leci?
O kurwa, nic nie widzę, kurwa.
No leć! Idź tam, kurwa! Na dół! No
Ja nic nie widziałem, kurwa, zamknij ryj! Kurwo! Pierdolę, kurwa.
To cię spłodził.
O ty kurwo zajebana, masz kosę, kurwa.
Ja pierdolę.
On stoi
Na górze pod
Rampa, rampa, left.
O, rampa, rampa, gościu biega plecami i ja nie mogę zobaczyć. Fajnie. Kurwa, rusz się, chłopie, bo tarapaty są. Nie, no ja pierdolę, wstyd.
Bo ja zrobię. Nie. Ja pierdolę, nie no,
Identycznie tak samo.
O kurwa, nie poszedł też.
Dobra, ja dam.
Lecimy, lecimy, diamu!
Pala auto.
Palę galo.
Weź jest wariat. Nie wiem co ma.
Bezpieczna.
Pistol, ale heady daje.
Mała uspa, kurwa.
Ale widziałeś co on zrobił, kurwa?
Dobra, smokuj.
Bezpieczna, kurwa, biało.
Na plecy flashuję. Smokuję, to smokuję, bo chyba dziura.
Flash.
Flashuję.
Dziura w smoku jest.
Wykrakałeś się, no.
Leży CT.
Weź się dwóch,
Bez, jeszcze jeden po skaucie.
I to jest komunikacja, to jest komunikacja, na pewno Jest zajebiście.
To Wojtek nie kupuje.
Wojtek się śmiał, kurwa, na uspa.
Biało mi. Kurwa, fejska.
To nie ja, kurwa, nie rzucałem! Odpalasz konsolę, kurwo! I patrzysz, czy rzuciłem granat.
Nie damy sobie to nasze.
Ty jakiś psychiczny dzisiaj jesteś, kurwa.
No bo kurwa, wkurwiam wszystko, czepiają się mnie ludzie, ludzie mnie skanują i wkurwiam się tylko, to ja nie gram.
No nie mogę.
Zajebiście mi przez smoka.
Wesoły świąt, kurwa, synu!
Do dwóch. Teki z granatami.
Skauta gram.
Biegnijcie dolną na mida.
Dobra.
Patrzę się.
Dolną na mida! Ja pierdolę, wychodzę. Wychodzę, no kurwa, no nie dam rady. No. Idę się najebać dzisiaj.
No jak?
No nie.
Daję mi. Mida waleczę, jeszcze więcej fulla mają, uwaga. Palak okno chcieli, do łącznika.
No ja pierdolę.
Ja pierdolę, co się wydarzyło?
Dżungla,
10 HP łącznik jest.
Zajebani mułem.
Gaś to ktoś? Ma ktoś?
Gaszę. No ku...
Ja pierdolę, nie no. Nie, nie, nie.
Ja pierdolę.
Kurwa, wy nie umiecie gasić kurwa Polaków. To jest czwarty czy piąty raz kurwa już. Ja pier...
Zobaczymy.
Jeszcze nie kupi w pierwszej digla i wyjebie trzy heady, no to kurwa kupi od razu. Jak tylko usłyszę, jak heada z digla dostaje.
O, dobra, wychodzę. O, dobra. Elo, kurwa, fajnie się grało.
Dobra.
Opuść, kurwa, matchmaker.
SK.
Za piątką. Za szóstką, za szóstką.
Pali jelkę.
O, noga, dobra, weź.
Jezus Maria, coś tu odjebał. Ja pierdolę.
Kurwa, kurwa strzela.
To ja mam ci mówić, że kurwa broń chcesz.
Patrz, kurwa, jeszcze to dobierz do kompletu.
Smoka mi nie
Oddaj im to drugą, oddaj to drugą.
Nie było nic, weź dolny, weź dolny ktoś.
Kurwa nic nie słyszę, kurwa, dobra. Kurwa mać.
Na naszej szóstce.
Kurwa! Rampa i domek.
Zero ma zero rampa, bomba, rampa.
To chyba.
W smokach nie ma. Ale jeszcze kosze.
Tam siedzą.
Poszedł flash.
Przed łyżkę dałem.
Powiedz, że fleszujesz następnym razem!
Masz flesza?
Dolny jeden. Na Xboxie leży.
Więcej.